Nawet nie wiem, jak zacząć ten film. Wczoraj, w sumie dzisiaj, z rana wstałem. Tak mega z rana, tak o czwartej czy o trzeciej. Wstałem i przez pół dnia zastanawiałem się, co powiedzieć do tej kamery. Czasem ciężko być sobą na tych filmach, bo się boisz, że ci będą oceniać i to wszystko. Wczoraj byłem tak zły, skasowałem wszystkie pliki ze wczoraj, wszyściutko, nic nie pozostało. Ale potem sobie chwilę posiedziałem, ochłonąłem i przemyślałem jedną rzecz, a mianowicie to wszystko, co może byś to rozrysował, frajerze. A może nie?
Bruce Lee.
Kiedyś powiedział: nie obwiniaj się porażką. To nie porażka, ale mało ambitny cel jest błędem. W wielkiej próbie honorowo jest nawet polec. To nie osiągnięcie miaruje sukces, tylko droga, którą przebędziemy, żeby ten sukces odnieść. I to ta właśnie droga. To jest nasz narodowy sukces. Na samym początku nie dowierzaliśmy nawet w wyjście z grupy, a doszliśmy do ćwierćfinału, graliśmy z Portugalią. To jest nasz sukces.
You have taught me very important lesson, Xiao Zhui. Life will knock us down, but we can choose whether or not to get back up.
E, a jakbyście się, kochani, zastanawiali, co robiłem przez cały dzień, to nagrywałem ten film. Cały dzień. Widzicie, jak się poświęcam? Widzicie, jak się poświęcam? I teraz macie zadanie. Macie dziesięć sekund, żeby skopiować link tutaj u góry, nade mną. Kliknijcie S C, taki guzik na klawiaturze. I u góry macie link. Macie go skopiować i powysłać wszystkim znajomym, żeby jak najwięcej go osób zobaczyło, bo to jest naprawdę dla mnie ważne. Ok? Mogę na was liczyć? Jak mogę na was liczyć, to, to was kocham wszystkich. W ogóle super słodziaki jesteście i w ogóle K C Max. Koniec vloga!